Cześć, witajcie, z tej strony Gaźmir, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator. I w dzisiejszym odcinku powiem wam, że zabieram się za mapy, które powinienem dawno sprawdzić, ale nie było na to czasu, bo sprawdzałem jakieś badziewia, jakieś inne takie, albo nie było w ogóle odcinków z tej serii, albo badziewia sprawdzałem właśnie. Ale dzisiaj się zabieramy za mapę, która już dawno powinna być przeze mnie sprawdzona i oceniona, bo była seria na niej kilkuodcinkowa w wakacje, a mianowicie jesteśmy na mapie Lubelska Dolina od Riota, czyli PogChampowa mapa. Oczywiście ja mam oświetlenie od Nismo tutaj wgrane do tej mapy, także mogę trochę kolorki wam się różnić, moje z tymi, co są w mapie. No i ogólnie następną mapą w kolejce jest Świętokrzyska Wieś od Mateusza, którą już też dawno, dawno temu powinienem sprawdzić, a nie sprawdziłem. Kolejna jest Wola Bródnowska, także trzy odcinki już są zaplanowane ze sprawdzania polskich map. No i dobra, lecimy sobie tutaj, respimy się na takim przystaneczku standardowo. Zaczniemy sobie od landów. Landy wszystko działają, także wiecie, mapa z ModHuba, Riot mapy na ModHuba daje, także PogChamp. Na mapie jest ponad 158 pól. 158, tak, to jest chyba ostatnie pole. 158, dokładnie, 158 pól. Także macie w co wybierać, w co wybierać. Macie na przykład Marek Rajtek Chmielaki, skup, później wam pokażę taką drogę fajną tutaj jest. No i lecimy sobie. Dzisiaj będzie długi odcinek, no ale trzeba to w końcu mapę sprawdzić, jak to mówią. Tutaj mamy pierwszą gospę, która się zmieniła o 360 stopni w ogóle. Tutaj mamy krowy. Tu mamy taki o garażyk, halę. Tutaj mamy też garażyk fajny. Trzystanowiskowy, no czyli standardowo garaże, garaże. Tutaj Riot chyba sam modelował, z tego co mi jest wiadomo. Bo jak wiecie, Riot sam nawet do Eastern modeluje. Tutaj jest wiata, silosy standardowe. Obora zmieniona całkowicie została. Czyli standardowa taka gospodarka została zmieniona. Tu macie karmienie, wodę, obornik. No i tutaj macie silos oraz kolejny garaż. No i tutaj wyjazd, ta górka została zmniejszona, bo pamiętacie, tu była taka górka z łąką, a teraz jest to zwiększone i pole jest powiększone. Także tak to wygląda. Ogólnie jest trzy miejsca pod gospy, to wam pokażę. My lecimy sobie na kolejną gospę, na razie gospy sobie obejdziemy. Tu mamy gospodarstwo z koniami, które jest dla mnie chyba najładniejszym gospodarstwem, jakie jest, zrobione pod konie. Tu kolejny garaż z wiatą, garaż z wiatą, tutaj macie Hangar pod kombajn, wiatę pod kombajn. Kolejny garaż, chałupę, jakąś szklarnię z konopią. O, właśnie, coś wam później pokażę. Jeszcze tutaj, jak tu będziemy sobie zwiedzać. No tutaj po gospach będę latał, wszystko działa oczywiście. Tu macie stodołę fajnie zrobioną oczywiście. Także mówię, miałem już dawno sprawdzić mapę Riota, ale nie było na to czasu po prostu. I teraz w kolejce jest Świętokrzyska oraz Wola Bródnowska. Tutaj mamy taką wiatę, też taki garaż jakby. No i tutaj mamy całą stajnię dla koni. Jak widzicie, wszystko działa. I z tyłu macie takie pastwisko i pola. Oczywiście wychodzimy sobie stąd. Idziemy na gospo, na którym chciało Polas bardzo grać na serii. Tu mamy warsztat. Oczywiście możecie sobie tu podjechać, chyba naprawić. Nie, to jest ten statyczny, dobra. Jest ten statyczny warsztat. Tu są łąki. Standardowo. Łąki, bardzo fajne tereny. Oczywiście Riot to robił dosyć dokładnie, bardzo dokładnie. Tu macie pola, wielkie pola, wielkie, wielkie, jak nie powiem co. Miałem grać na lubelskie, ale też nie mam na to na razie jako tako czasu, żeby sobie na tej mapie pograć, cokolwiek porobić. Tutaj macie jeden ze skupów. I tutaj jest taki jakby ala lasek. Państwo prywatny, teren prywatny. Tutaj macie sklep i warsztat jednocześnie. Tu macie Hrubielów. W Hrubielowie jednostka OSP. Tu macie sklep, skup młyn oczywiście. I te dziwne dźwięki, które nie będę mówił, co mi wspominają. Tu wychodzicie. Macie taki parking, taki urząd gminy jakby. No, standardowo lubelsko każdy znał starą wersję, jak i nową. Tutaj macie wiaty. Gospo ze świniami, świniarnia się zmieniła, inna jest świniarnia. Jak widzicie, wiata chyba została ta sama, a tutaj doszła taka, o, taki garaż doszedł większy, pod zboże czy pod coś. Tutaj jest ten garaż też został, nic się nie zmieniło tutaj z tym garażem. Pootwieram, że wszystko działa. No mapa z Modhuba musi działać. Ten garaż też został. No, znaczy był trochę inny, ale mniej więcej zostało to samo, tylko została zmieniona świniarnia, są silosy. Także tak to wygląda. Wszystko działa na tej mapie, także tu macie takie o bajorko, można się wykąpać. To jest taka mała gospa, jak wiecie, tutaj są statyczne budynki w ogóle. Jest tutaj zaraz mała gospodarka, zaraz przejdziemy i do niej. Ona jest tam bardziej pod górę. Tutaj jest jedno z większych pól, ale jedno z moich ulubionych pól to jest na tej mapie. Popatrzcie, tu sobie tak staniecie.
I wszystko widać, ten skup, widać fajny widoczek jest na las, tam w tle ten statyczny. Tutaj mamy chmiel, oczywiście Lubelszczyzna, chmiel musi być. Mamy kolejny skup, taki PGR-owski skup, bardziej. Tutaj macie też takie większe pola, wyjeżdżacie, macie skup słomy. Byłem tutaj na serii nieraz. Tu macie bajorko. Mamy sadzik. Sad porobiony. Dosyć fajnie te statyczne rzeczy tutaj wyglądają. No teren tu robi też robotę. Na pewno mówię, teren tutaj robi swoje, a reszta robi swoje, także no jest PogChamp. Wiadomo, tu jest dużo po zmiany za pierwszą wersję lubelskiej, która była w 19, to są zmiany o 360 stopni zrobione. O, i tutaj mamy małe gospodarstwo, które mi się też również podoba. To jest ostatnia seria Arka i Riota. Czyli tu jest gospo z kurami, nastawione pod produkcję tego. To jest w ogóle wymodelowane gospo. Też również. Macie standardowo jakąś wiatę, taką wiaty pod maszyny, garaże. Jak to woli, tutaj garaż pod kombajn. Otwórz się, czego mi się nie chce. A, bo tam coś stoi, mam łapkę, dobra. Ale to się otwiera, jak coś. Tutaj brama. Kolejny garaż. Tu jest taka bardziej stodoła nowsza, tak, tu jest nowsza stodoła i wysyp zboża i wyjazd tutaj macie fajny wyjazd z drogi tutaj na sosę ze stodoły. Także spoko, PogChamp. No, za dużo tego używam. Tutaj mamy wiaty drivera. Mamy stodołę od Swisha, także tak to już wygląda. Tu jest też ładnie, spoko. Wiadomo, każdy może sobie robić gospy pod siebie, może sobie albo ktoś jak umie usunąć w się usunąć budynki, a jak nie to sprzedać i sobie po prostu grać tak jak chce, tak. Za stodołą macie miejsce na jakiś silos, jakbyście krowy mieli. No i tak to wygląda. Ogólnie chyba z gospodarstw tylko jedno nam zostało. To co właśnie tak mówiłem o nim, że Opolas tam zawsze chciał grać. Graliśmy. O, to jest moje ulubione też pole koło gospodarki. Grałem na tej, to zawsze to uprawiałem. No i tutaj macie gospę ze owcami. Też całkowicie inna gospodarka niż była standardowo. Owczarnia się zmieniła, jak widzicie, garaże są inne, tak czy to jest stodoła z garażem, stodoła z garażem, jak widzicie, znaczy, to są garaże. Ja to używam jako garażu, no czy to może ktoś powiedzieć, że to stodoła, że to garaż, jak to woli, kto tak to woli. Tutaj macie garaż kolejny, większy trochę. Tu macie silosy, z tyłu macie wiatę, no i tu macie owczarnię, no nie. Także jest fajnie.
Tutaj statyczne gospo. Idziemy sobie polatać po całej mapie, bo mapa jest wielka. Naprawdę, jak wiecie, Lubelska była wielką mapą i jest wielka. A Eastern Riota, no już ja o tym nie mówię, to jeszcze większy będzie las, jest puszysty, wielki, znaczy wielki, wielki jest i, że tak powiem, jest bardzo, nie ma lagów w nim, tak? O, tutaj macie domek, leśniczówkę, ale ja tutaj idę, bo wam chcę pokazać Easter na mapie. Easter egg. Mamy łąkę fajną w lesie. Kurde, tylko czy ja pamiętam, gdzie to było już, no nie? Tu jest koniec mapy, tak? Tu jest łąka. O, jest, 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 dobra. Tu kto nie był, ten już wie, co tu jest. Tutaj sobie rosną roślinki. Normalnie, kurde, to jest Easter. Patrzcie, można zerwać. A ja pewnie nie wiem, czy zastanawiam się, czy to można przyjechać i po prostu sobie tutaj działać przy tym. Czekajcie, to jest w tym miejscu dokładnie w lesie. O, to jest jako Eastern dodany, Easter egg do mapy. Także PogChamp. No nie miałem tego nie mówić. Tu macie młyn. I tu macie pierwsze miejsce pod gospę. Tu miałem ja gospę właśnie na serii. Tutaj jest kolejne wielkie jezioro. Jest też tartak. Wszystko na mapie działa, także możecie się bawić. Tutaj kolejne fajne pole w lesie, nawet dwa takie leśne pola. Tutaj macie kolejny skup, łąkę. Tutaj macie taką polną drogę, zaraz przejdziemy, wejdziemy sobie najpierw w te główne. Tutaj wam pokażę, to jest skup zwierząt, kolejny skup. Tutaj trochę mi to przypomina tereny Ulajta, bo Ulajta jest takie coś, że jest taka skarpa i jest taka wieża, tylko że to wieżę zakryli drzewami, no nie? A tam chyba stoi RTCN Piaski, tak mi się wydaje. A może to jest RTCN Piaski, to w ogóle cztery stoją takie RTCN w Piaskach. Kto wie, o co chodzi, jak o wieżę w Piaskach mi chodzi, to może napisać w komentarzu. O, tu przy tym polu jest spoko by było. O, tu, no, tutaj już naprawdę fajnie. To tutaj lasek. Wieża chyba by była naszą własnością. Czekajcie. Coś słyszałem, nie wiem, co to było. Coś tutaj tak huknęło. Może to jakiś dźwięk jest dodany. Nie wiem. Tutaj mamy kolejną wielką łąkę zalaną. Mamy biogazownię, trochę starszą. Mamy wystarczającą ilość silosów, jak widzicie. Także o, tak to. I tutaj jest wielkie jezioro. Wielkie jezioro. Wygląda trochę jak jezioro białe, ale nie wiem, czy z reala. I tu po lewy latają. Teraz też coś huczają. Tam statki zatopione.
Idę stąd, bo zaraz mi przylecą. Tutaj kolejny las, także dużo lasu macie, ten jest dosyć gęsty las. O linię 400 kW. O, i to pole też jest fajne, bo ono jest w lesie, ale jest długie, ono wchodzi w las, patrzcie tutaj. No i tutaj macie dwa wjazdy na pole. Tu macie cmentarz, macie miasteczko, kościół. Tutaj też takie pole, no fajnie wszystko wygląda, bo to jest lubelska, także ona ma swój klimat zachowany. Tutaj jest trzecie, kolejne miejsce pod gospę, chociaż mi to miejsce pod gospą się nie podobało, ze względu, no co tu jest kościół, trochę lasu i tyle, no nie i pole, o takiego. Także no, tutaj ja gospy nie budowałem, tutaj ten chmiel tak, to mi się podoba, niby fajny taki wiem, że to jest statyczne, tylko że to jakaś taka bardziej produkcja chmielu jest zrobiona, taka strefa produkcyjna, nie chciałem tutaj gospy budować na serii. W sumie żaden z chłopaków nie chciał budować, jak mieliśmy serię tutaj gospy. I jedziemy tutaj, mamy kolejny skup, mamy tutaj Rajtech chmielaki i stację wapnowania przy okazji razem wziętą. I tam jest już koniec mapy, tam nie można pójść. I teraz tak, pójdziemy sobie tędy, bo tu jest taka fajna droga. I tutaj, jak idziecie, to was nie widać na mapie praktycznie. Tutaj jest taka fajna droga. Patrzcie, tutaj kto grał na lubelski, to wie o tym. Kto nie grał, to nie wie. Jest taka fajna droga dojazdowa do skupu. Jedziemy sobie przez wodę. I jest elegancko. Także no mówię, ja na lubelski na pewno zagram. Jak będę miał wolną chwilę czasu, to sobie pogram. Tu jest też fajne pole. Też Global Company plus mod na dzierżawy, to już jest w ogóle fajnie by było tutaj grać. Ale mówię, tu jest pokczam, tu jest takie bagno i weźcie taką 60 z przyczepami napchaną, jedziecie, jeszcze jak season grany, to nie przejedzie wam 60, no nie. Tutaj takie obejście pola leśne tak samo, fajnie Riot tutaj pomyślał, żeby zrobić takie klimaty. No ogólnie u Riota na mapach klimat to jest podstawa. Jak możecie wiedzieć, to tam Riota śledzi i tego i wie, jaki stern teraz tworzy i w ogóle. I tu jest też taka fajna droga leśna. Klimat jest naprawdę niesamowity. Tu koniec mapy jest. I tu normalnie jak to drogą jedziecie, to was nie widać normalnie, że jesteście na mapie, no nie. Bo Light tutaj ze swojej gospy jechał, no tu jest kapliczka. Tu jest kapliczka, tu całą mapę można widać, tu widać całą mapę właśnie z tego. Jest Wianowice. Jest miejscowość Wianowice, tutaj widzicie, tutaj wjeżdżacie sobie z Lubelskiej, to wam pokażę. Mamy Wianowice. No i tutaj mieszkał sobie Light we Wianowicach. Dokładnie tutaj w Wianowicach mieszkał Light. Sobie na serii.
I tu macie takie skarpy, sypy, no pola są naprawdę tutaj dowalone. No i jest Ołowianowice, mała wioska statyczna, sąsiadów jakichś będziecie mieli, tu macie miejsce pod gospę i Light tutaj sobie gospę budował na serii. I patrzcie tutaj, co jest. Tu są naprawdę widoki, klimaty niesamowite. Tu pamiętam, już Light sobie drogę przez las robił wyjazdową, bo chciał, żeby można było dostać, od tutaj widzicie, żeby mógł się z gospy dostać do nas, to sobie tutaj wymodził, wykupił sobie pola, porobił sobie drogę przez tutaj, przez to wszystko. No i tak to wygląda, no nie. No co do FPS-ów, 100 FPS-ów podczas nagrywania jest optymalizacja na plusie. No i co tu będę dużo gadał, pochodziliśmy sobie po mapie, mamy 16 minut odcinka. To co ważne, to pokazałem, takie fajne zakamarki wam pokazałem, klimat jest niesamowity. Oczywiście mapę oceniam 10 na 10, link do mapy macie w opisie. Czekajcie na kolejny odcinek, bo będzie Świętokrzyska na sprawdzaniu, także co, do następnych, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.